Halo?
Witam. Cześć chłopaki. Witam widzów.
Cześć, cześć. Siemanko. Witam. y, Rozumiem, że dodzwoniliśmy się do Marcina Mazura, tak?
Dokładnie. Witam chłopaki.
Witam. Bardzo bym prosił jeszcze re reżyserkę o podgłośnienie lekko, bo tutaj troszkę słabo słyszę, chyba że już po prostu mam chujowszy słuch.
Chciałem się przy...
Trochę jest cicho.
No z wiekiem tak będzie, zobaczysz. Będziesz w moim wieku, to będzie jeszcze gorzej.
Dobrze, dobrze. Jakie masz pytania, Marcinie?
Dobrze, słuchajcie. Przede wszystkim chciałem przedstawić się yy, i chciałem powiedzieć cześć koledzy, ale, ale widzę Spysińskiego, to, to nie mogę powiedzieć koledzy, bo oglądając jego film z, z taksi złotówą, nie można powiedzieć, że to jest kolega. Dobra, polecimy szybciutko. Na początku będzie na spokojnie. Yy, Mateusz, twój kanał, hasło reklamowe to jest żyj tak jak chcesz. Zgadza się?
Tak jest.
Dlaczego ty każesz innym, jak mają żyć? Na przykład Kubie. Dlaczego y, czepiasz się innych ludzi i mówisz, jak mają żyć?
<clears throat> Marcinie Mazurze, dwie sprawy. Pierwsza sprawa, kanał Komentary polega na tym, żeby komentować rzeczy. A druga sprawa, komentarz Mateusz, mówisz, żyj tak jak chcesz, a mówisz ludziom jak miał żyć. To słyszałem w momencie, gdy otworzyłem swój kanał jedenaście lat temu. Także, także fajny, fajny komentarz. Natomiast od razu ci na to odpowiem. Żyj tak jak chcesz dla ludzi, niech robią to, co chcą i żyj tak jak chcesz dla mnie. Jeśli będę chciał coś skomentować, to to zrobię. Jeśli ktoś będzie chciał mi odpowiedzieć, to również to zrobi.
Okej, kolejne pytanie. Powiedz mi, czy często łamiesz prawo?
Nie.
Czy znasz wytyczne U O K I K u?
Tak.
To powiedz mi, dlaczego z premedytacją, świadomie pewnie, nie oznaczasz,
A skąd, skąd, skąd wiesz, że z premedytacją i świadomie? Czemu tak zarzucasz?
to dlaczego nie oznaczasz, to inaczej, dlaczego nie oznaczasz reklam na Instagramie?
Oznaczam.
Nie oznaczasz? Ja wrzucę na swój Instagram, kłamiesz, jesteś kłamczuchem.
Oznaczam. Dobrze.
Yy, dzika nie oznaczasz. Przynajmniej mam pięć reklam, których nie oznaczyłeś.
Ale ja dostałem, przecież, ale to są, to są przecież moi znajomi i wysłali mi rzeczy.
Ty? Haha, widzisz. I tu cię złapałem. I oczywiście ty nie znasz wytycznych. Nie wiesz o tym.
Okej.
Jesteś kanałem komentarzy, który komentuje, wyty, wytyka innym błędy, a sam nie wiesz podstawowej rzeczy.
Tak.
Mianowicie takiej, że jak dostajesz prezent, to oznaczasz to jako prezent. Tak? Czy nie?
Tak? Tak mówisz?
Ale dobrze mówię, czy nie?
Ale no nie, mówię, że się nie znam, więc mi powiedz.
A, czyli się nie znasz na tym. Jesteś takim dużym twórcą i nie wiesz, jakie są wytyczne U O K I K u? Przecież wszyscy o tym mówią. I ty tego nie znasz? Ale Mateusz, Mateusz, poczekaj spokojnie.
Dobrze, będę, będę, będę oznaczał.
Ale, ale słuchaj, nie tylko ty nie znasz. Zebo też nie zna, bo ja mu wytknąłem i się przyznał. Prostracja też nie zna, bo na ostatnim filmie reklamuje aparat i też nie oznaczyła. Także spokojnie, wy kanały komentary potraficie innych komentować, wytykać im błędy, ale sami nie znacie.
Prawa. Dobra, następne pytanko, bo tego jest dużo, a chcę szybciutko, żeby nie przedłużać.
No właśnie, to jest to.
Mateusz, wrzucałeś, nagrywałeś filmy o tym, jak ja wchodzę do pokoju swoich dzieci i pokazuję twarze swoje, swoich dzieci oraz innych przy aferze z Natsu. Zgadza się?
No rozmawialiśmy o tym na żywo, teraz będziesz mówił o tym, o czym rozmawialiśmy na żywo przez Discorda?
Okej, ale to było, to, ale to było teraz. Poczekaj, to było teraz.
No, no,
Natomiast nagrywałeś i publikowałeś filmy, filmy rok i dwa lata temu.
no,
Tak dbasz o wizerunek tych dzieci, że sam je publikujesz.
no.
Ale to nie tylko ty robisz.
W twoje...
Zebo, prostracja, wy, kanały komentary, gnidy, po prostu nie dbacie o wizerunek tych ludzi.
Kurwy syny.
Pokazujecie, mówicie o tym, że ja pokazuję dzieci wizerunek, ale sami to robicie.
No.
Oczywiście, przyznaję, tu jest plus, w ostatnim swoim materiale zamazałeś.
Tak jest.
I okej, i to jest fajne.
O.
Kolejna rzecz, Mateuszku, <laughs> ej, tego, tego jest jeszcze sporo.
To dziękuję jednak.
Mateuszku, wiesz o tym, że nazywam cię chorągiewką.
Nie, kurwa.
Tutaj był, było mówione o tym, że ty jesteś e, właśnie tym ostatnim, który wrzuca materiały i faktycznie kiedyś, i sam to potwierdzasz, bo kiedyś rzuciłeś taki, e, taki tekst, po trzech latach będę youtuberem, który wypuści film na aktualny temat jako pierwszy.
Powiem o Konopskim.
Także gratuluję, chorągiewko Mateuszu, że byłeś w końcu pierwszy. E, czy popierasz, Mateusz, piractwo? Powiedz mi.
Tak.
Ej, Marcin brzmi jak ten ziomek z E C P U.
Ale na pewno? Ale...
No.
A, <laughs> A tak, dobra, zmieniam ton.
E C P U Polska.
Dobra. Mateusz, czy popierasz piractwo?
Dlaczego zrobiłeś temu chłopcowi?
Nie. Chcę, chcę to szybko, żeby wiesz, żeby widzowie się nie nudzili.
Jeszcze raz? <clears throat> Już za późno.
Mateusz, nie schodź z te, nie schodź z tematu. Czy jesteś złodziejem?
No pewnie, bo dobrze, ale to nieważne co odpowiem, to i tak powiem, to i tak kontynuuję.
Dobrze. Okej, dobrze. Yy, dwa twoje teksty. Czy pyta się widzów, czy posiada ktoś C D A Premium i chciałby pożyczyć konto Choremu Matiemu do obejrzenia jednego filmu?
Tak.
To jest pierwsze. Pamiętasz to?
No.
Wrzucałeś. Drugie. Ma ktoś może link do filmu Meg w cztery K z lektorem?
Tak, chciałem obejrzeć film z Jasonem Stathamem.
Ustosunkuje się do tego? Chci- chciałeś obejrzeć.
Też jest łysy duch.
Czy jak, jak się zapytam ciebie o link do, do gali, to też mi udostępnisz?
Tobie nie wyślę.
A w ogóle innym wyślesz, tak?
Nieładnie, Mati, my walczymy z piractwem.
A, no.
No, no, no właśnie, walczycie z piractwem, a macie pirata.
Bardzo mi się to nie podoba, Mateuszu.
A macie pirata.
Yy, Gali Fejma nigdy nikomu nie wysłałem.
Nie ma znaczenia.
Dobrze, dobrze.
Jesteś piratem.
Jestem piratem. Dobrze, więcej już o to nie zapytam.
Pirat chorągiewka. Okej, Mateusz, jesteś twórcą wideo.
Ja.
Przypomnę tobie, jak siebie opisujesz w, na Instagramie.
Tak?
Myśliciel, filantrop, wizjoner.
Tak, tak. Dla żartu to jest, ale nie skumałeś jak zwykle.
Wiesz o tym...
O, naprawdę dla żartów to zrobiłeś?
No.
Tak? Aha, okej. A możesz mi podać przykłady tej filantropii i wizjonerstwa twojego?
Powiedziałem, że to żart. Dalej, dalej nie rozumiesz.
Okej, dobra. Dobrze, okej. Lecimy, lecimy, kochany, dalej. Yy, powiedz mi, czy ty wyzywasz kobiety od szmat, mój kochaniutki?
Kochany. Wiesz co? Yy, raz mi się...
Tak czy, tak czy nie?
Kurwa, nie jesteś Boxdelem, żeby mi zadawać takie pytanie, więc, więc nie będę ci odpowiadał.
Proszę bardzo.
Yy, wydaje mi się, że raz mi się zdarzyło i później powiedziałem, że to że przesadziłem.
Niektóre tak lubią, nie?
Tak? Tak naprawdę tak powiedziałeś. I raz tylko. <laughs> Oj, Mateuszku, Mateuszku.
Jak wujek.
Yy, ty, Mati, ty jeździsz samochodem?
Na Albany na weselu.
Masz prawo jazdy?
Nie jeżdżę, nie mam.
A, że nie masz. Bo taki tekst rzuciłeś, bo chciałbyś spowodować wypadek, ale nie wiem, co to znaczyło. Pewnie to też był żart.
Pewnie tak.
Ale zostawiamy, na końcu zostawiamy najlepsze. Słuchajcie, nasz kochany Mateusz e, kiedyś rzucił taki tekst. Jeśli będę miał dzieci, to będę robił coś, żeby zrobić przypał swoim dzieciom. Jak na przykład dziewczyny będą przechodziły, to ja będę w gaciach i pod koszulku wychodził, żeby im trochę wstydu narobić.
Tak. Tak.
Co to, Mateusz, oznacza? Czy jak będziesz miał dzieci i przyjdzie do, do twojego syna córka, to...
Nie, nie. Od razu odpowiadam. Nie, nie. To już ci mówię
A co to
Na trójkąt
nie.
znaczy, co?
będzie.
To wiesz, to też, też był taki żart
Co?
Dole.
sytuacyjny, jak komentowaliśmy jakoś, jakiś film, to akurat tak powiedziałem.
Co jest?
Nie, to nie był, kochany, żaden film sytuacyjny, tylko to był film o mnie, częściowo o mnie się wypowiadałeś, ale żaden, ża- <laughs> nie, człowieku, nie uciekaj mi od tego.
No, no właśnie, no właśnie.
Widzisz, widzisz, jak łatwo cię złapać?
No, yy, nie wiem co powiedzieć.
Ty, ty nagrywasz, niewiele nagrywasz, niewiele, niewiele pokazujesz.
Rozjebałeś.
Zaorałeś go, nie?
Rozjebałeś mnie.
Posłuchajcie, kanały komentary żerują na tym, nic nie pokazują swojej prywaty, a żerują na innych.
Staśko.
I tutaj mam nadzieję, że pokazałem, że jednak, pomimo tego, że bardzo mało pokazujesz, można tobie dużo wytknąć.
Przepraszam, chłopaki.
No i o, już, kończ, już kończymy.
Tak jest.
Mati, dlaczego nie chciałeś ze mną walczyć, bo mieliśmy w sierpniu walczyć, a ty mówisz tutaj, że, że nikt z tobą nie chciał walczyć.
Yy, a ile, ile ważysz?
A jakie to ma znaczenie?
No i, i powiedz, ile ważysz.
Ale jakie to ma znaczenie?
No, no dla...
Open. Kategoria open.
Ale nie, nie, no, nie, no widzisz, no to na przykład ja ci powiem, nie interesuje mnie kategoria open, powiedz, ile ważysz.
Mogę ci wiele przykładów. Nie ma znaczenia. Ty powinieneś być, ty powinieneś być, ty
No to jak nie ma znaczenia, to, to ja dziękuję. Ale to patrz.
Ale...
powinieneś być szybszy.
Nie, ale Marcin ten, y, y, wymagałeś y, odpowiedzi od y, Mateusza, to jeżeli pytacie o wagę, to mógłbyś mu zdradzić, nie?
Ej, ej, bo ty, Michał, teraz cwaniaku, schudłeś to teraz? Oczywiście powiem. sto trzynaście.
Ale nie, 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 bo to nie jest jakby, y, nie, nie pytamy w jakby y, z taką narracją, żeby oceniać wagę czy coś, tylko patrzę tutaj, że mógłby być jakiś potencjalny pojedynek na przykład, nie?
Nie, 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 wiem, wiem. Wiem, sto, a, sto trzynaście.
Ale...
A ja już mam dla ciebie potencjalny pojedynek.
Wasz kochany Natalek, który jest, mnie wyzwał do walki, a ja mam dla niego, dla niego coś sprzed czter, no, czterech, pięciu lat.
Okej.
O kurwa.
Także Natalka, no nie? Jeszcze. I wszystkie inne kanały.
A, no to odpowiadając na twoje pytanie, no to myślę, że waga jest przeszkodą.
No.
Że bardzo, ja bardzo, bardzo chętnie, ale waga jest przeszkodą.
Okej, rozumiem, że to przeszkodą. Yy, wydaje mi się, że nie powinna być mój inny przeciwnik. Yy, nie, dla niego nie było problemu, pomimo tego, że ważył osiemdziesiąt kilo, a ja sto dwadzieścia wtedy.
Ile masz?
Ja ważę yy, osiem, osiem, jeden, osiem, zero.
No to dawaj, Marcin, do dziewięćdziesięciu i lecimy.
Oś. Nie, do setki zejdę, bez problemu. Ale więcej <laughs> niżej już nie, co ty?
No właśnie, dwadzieścia kilo to jest kurwa trochę dużawo.
To jest dużo, no.
Ej, chłopaki, kończąc, bo nie wiem, czy jest nuda, nudno, czy też nie.
No. Nie,
Nie, spoko teraz.
Yy, Ma, Mati, Mati, powiedziałeś, że chcesz walczyć z nowicjuszem, bo tak twój kochany trener powiedział tobie, że masz walczyć z nowicjuszem.
ciekawie, ciekawie jest. Tak. Ale o, tre, o, tre, tre, o, treneru, nic, o, o trenerze nic nie mów. To kochany i na, na tym zakończmy.
Ale dlaczego?
To tak, tak.
No ale, tre, a, ale to są twoje słowa, trener. Ty powiedziałeś, że, że twój trener.
Tak. Tak.
Twój trener powiedział, że masz walczyć z nowicjuszem.
Tak, tak samo jak ja.
I z kim walczysz?
Z osobą, która już raz walczyła. A dlaczego? <laughs> Ponieważ półtora roku czekałem.
Jak?
Zapra-
Ale nie musiałeś tyle czekać. Mogliśmy w sierpniu, chłopie, walczyć.
Ach, dwadzieścia kilo różnicy.
Ale wiem dlaczego. Aha, to jest, no tak, okej.
Nie.
Marcinie, muszę cię już przeprosić, bo też y, bardzo długo trwa ten telefon, a chcę też, jakby to są moi bohaterowie dzisiejszego filmu i nie chciałbym, żeby to przeszło na face to
Dobra, kończymy. Na razie. Na razie. Czy, trzyma... Już,
S C P U Polska.
face Mazur Spysiński, mimo że i tak już przeszło.
już, już. Trzymajcie się, miłego dnia, Kuba.
Trzymaj się, Marcin, dzięki za telefon.
Życzę tobie powodzenia. Hej, cześć.
Cześć.
A jednocześnie też chcę was chłopaki przeprosić, bo to moja wina, że Marcin zadzwonił.
Spoko.